Ej, bo właśnie przed chwilą wziąłem apap noc w dzień i teraz jestem tutaj. Nie wiem, co mam do końca robić, a chwilę temu gonił mnie jakiś kubuś puchatek z krzywym ryjcem.
You to hang up that computer call. Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
Dobra, więc jesteśmy w biurze. I ktoś dzwoni. O, tutaj klikać mogę. A tu kamery są.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome.
Hello hello trzy dwa zero. Design tych pokoi przyprawia mnie o chęci założenia własnej pizzerii, by straszyć małe gówniaki słuchające Paliona.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here. And, uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
Trzeba ten szmelc nakręcać. Głupie. Ja bym napisał do tego bota.
You see, there may be a minor...
Na razie nic się nie dzieje. O kurde, gdzie ten uszaty? Może nic złego się nie stanie. A jednak się pojawił. Wydupcaj. Won. Już. No i bajlando. Teraz będzie tylko gorzej. Oglądam dziadów.
I'm at a payphone trying to call home. Oh, oh, oh shit. Oh, Janine, turn that off, turn that off. Don't forget the music box.
No i coś się zepsuło.
I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Czemu ten upośledzony Barbie listu wisi?
It's always...
Co się lampisz? Ale fajny pimpek. O kurde, ta Barbie tutaj jest. Maseczka. O Boże drogi złoty makarony. No i co się cieszysz?
Ja pierdolę.
Znowu ten dzban tu wisi. Zejdź na ziemię. Znowu się lampisz, a chcesz wpierd... No i znowu maseczka. Nie mam siły ku...